Cześć, to ja Fifiak, zapraszam na kolejny odcinek na moim kanale. Dzisiaj gramy w no, serwer survival, no taki niby Crow SMP. A no. SMP, to jest najlepsze SMP. Serwer SMP, więc subujcie, łapkujcie, dzwoneczkujcie. Ja mam tutaj państwo. Normalnie państwo świetne. Mam już człowieka. Mam oczywiście villagerów. I w ogóle. No i teraz się ogarniamy. Czekamy, aż dzień wstanie i wtedy zrobimy farmę trzciny cukrowej. O, jeszcze. My potrzebujemy bardzo mocno skóry, ponieważ no na książki, wiecie, no takie rzeczy. O, konie. Konie? Konie? O, konie. A, jest. O, proszę bardzo. O. No więc będziemy robić takie mini, mini odcinki z tego SMP, bo tutaj chyba najwięcej rzeczy będzie się działo. No oczywiście najwięcej rzeczy będzie się działo na tym serwie, ponieważ ten serw jest całkiem, całkiem aktywny. O, rzecz no. Jak ja bym chciał mieć teraz tarczę. Patrzcie, jak laguje. Patrzcie, jak laguje. Gdzie typ jest? O, zobaczymy, co napisze. Nasz mieszkaniec naszego pięknego państwa. <laughs> Nie, nie, coś ty. I suck, nie.
Dobra. Ja czekam na niego, żeby... O! Powiedział, że jestem najlepszy, no. Ja też sobie tak mówię, że jestem najlepszy. Jeśli jestem najlepszy, to subujcie. Więc tak. Zatrzymaliśmy się i to ostro. Około 5 wyświetleń na film. No więc no. Ale fajnie, że jeszcze mój kanał nie zniknął. Nie zginął. Jeszcze ktoś ogląda. Chyba wrócę do live'ów. Nie no, zaraz szkoła będzie, więc troszkę... No i nice, nice. Nice. Nie no, trochę tak z grubej rury lecimy z odcinkiem, bez pomysłu, bez niczego. Ale no. Nie mam pomysłów. Dajcie mi jakieś pomysły na jakieś serie w komentarzach. Może wbijemy troszkę łapek. Nie no, znaczy jest 300. Chyba wbiliśmy już 340 łapek w górę. Czekaj, ja miałem gdzieś moje... O, tutaj jest moja kopalnia. No i teraz będziemy kopać nie pod jaksy, ja po prostu chcę pozyskać surowce. Czekaj, wezmę sobie świeczki. Znaczy pochodnie, ja się mylę jak nie wiem co. Pff, dobra. A gdzieś tutaj były te pochodnie. A nie, ja wyrzuciłem je kowadło. A kogo tam obchodzi? Mam netherite scrapy. Chyba. Czekaj, nie mam. No zabrał typ. Pff, oj, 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 będzie kontrowersja. Pff, oj, oj, kontrowersja. Kontrowersję trzeba zacząć. No i opuść. Ja, dobra. Kontynuujemy kopanie. O, dołączył.
No dobra. Więc tak naprawdę 2000 wyświetleń już mamy. Okej. No wiem, trochę jestem cichy na odcinkach, no chcę się skupić. No i pierwszy odcinek chyba spoza Crafta. Nie, znaczy byłem na turnieju Bedwarsów i bym to nagrał, ale no. Sorki, lagi. Więc taki materiał by się nie wydał na odcinek. Niestety. Więc tak, szkoła powraca dla nas, dla mnie, znaczy. Za 2 dni wracam do szkoły, potem będę miał 3 dni przerwy, ponieważ wiecie, egzaminy, potem znowu wracam, potem kolejne tygodnie i tu przyjdziemy na normalce. Znaczy Q&A powinno być część druga, ale pytań jak nie ma, tak nie ma. Będzie chyba wejście. Nie wiem, po prostu nie wiem. Ja po prostu szaleję z tym. Ciągle nie mogę uwierzyć, że trafiliśmy na taki milestone. Więc teraz po prostu się nudzę i wymyślam jakieś nowe rzeczy. Dobra. O, wiem, że krótki odcinek. No, wiecie, no. Nie mam po prostu weny. See ya.